Już się boję. Elweczka. Dobra, zaczynajmy, a nie przedłużajmy. Elo.
Wziąć prysznic. Myłaś włosy trzy dni temu? Zwiąż je w koński ogon i znów ładnie wyglądają.
O rudej, o rudowłosą nie mogę nic powiedzieć, ale za to mogę powiedzieć o brązowowłosej. Mogła sobie poczesać włosy. Boże.
Trzy dni temu? Zwiąż je w koński ogon i znów ładnie wyglądają. Myłaś włosy tydzień temu? Juch, zrobię koczek. Wygląda świetnie. Mogę odłożyć mycie włosów na kolejny tydzień.
Hej, hej, sorki za to, że wyłączyłam. Dobra, ej, tam nie przedłużajmy. A, jeszcze coś. Patrzcie na te miny, moja ukochana seria. Dobra, lecimy dalej.
Zawsze musi na nich usiąść. Au, przesuń się. Teraz jesteście bezpieczne włosy. O nie! Przesuń się, Rozalko. Twoje włosy zajmują dużo miejsca.
Mogła te włosy związać. Hej, możesz zaśpiewać, co nagrywam? Nie! I dawaj mi to ciastko! Uuu!
O nie! Przesuń się, Rozalko, twoje włosy zajmują dużo miejsca. Fiu, ale dzisiaj wieje i coś wplątało mi się w loki. Zobaczmy. Okulary. Kaktus.
Przecież to nie był kaktus, tylko zwykły kwiatek.
O. Samurajski miecz? Zaraz, zaraz. Deskorolka? Ale ja nie jeżdżę na deskorolce. Co jeszcze tu jest? Ukulele? Skąd się tu wzięło? Mycie krótkich włosów to oszczędzanie pieniędzy.
E, e, e. Przecież ona nie wsadziła tego w włosy. Ja. Dobra, nie, lecę z tego świata. Nie wiem.
Szampon wystarczy mi na cały rok i zostało jeszcze trochę piany. Ja potrzebuję hektolitrów szamponu za każdym razem, kiedy myję włosy. Jeszcze trochę.
Oj, wątpię rudowłosa.
Zróbmy delikatne loki. Szybko mi to pójdzie. Pięć minut i moje włosy są gotowe. Uwielbiam moją krótką fryzurę. Postarzałam się, kręcąc moje trzy loki. Włosy. Trochę dzisiaj gorąco.
Nie wiem jak to, ale ja już jestem wykończona, więc na razie.